24 czerwca 1914 roku podczas pogrzebu Józefa Kajetana Janowskiego, członka Rządu Narodowego w czasie Powstania Styczniowego, biskup Bandurski po raz pierwszy spotkał Józefa Piłsudskiego. Po latach wspominał: Po przemówieniu komendanta nic dodać nie było można. To był sam w sobie najdoskonalszy krzyk polskiej duszy, rwącej się do zbrojnego czynu. Zrozumiałem, że to jedyny człowiek, przed którego oczami otwiera się jasna przyszłość. To najwłaściwszy człowiek na właściwym miejscu. Powiedziałem więc wówczas krótko. Po takim przemówieniu nic się nie mówi. Już się czyni. Idzie się w bój na rozkaz. Po czym biskup Bandurski zaintonował pieśń Boże coś Polskie. 5 sierpnia 1913 roku, w rocznicę stracenia Romualda Traugutta, biskup Bandurski odprawił we lwowskiej archikatedrze uroczystą mszę świętą, pod koniec której pożegnał miejscowych strzelców słowami: Błogosławię was, idziecie na bój, idziecie na śmierć. Błogosławię was, idźcie, zwyciężajcie, wróćcie nam. We wrześniu 1914 roku, w obliczu zbliżania się do Lwowa wojsk rosyjskich, namówiony przez przyjaciół ostrzegających przed zemstą najeźdźców, biskup Bandurski wyjechał do Krakowa, a stamtąd do Wiednia, gdzie został członkiem Naczelnego Komitetu Narodowego, wspierając jego akcję wśród Polonii amerykańskiej. W wydawanym przez komitet piśmie Wiadomości Polskie publikował odezwy i kazania. Pisał wówczas: Legiony stwierdziły, że Polska żyje i chce żyć i że cały naród nie zmienił się jeszcze w zgraję niewolników, ciemnych i bezdusznych. W 1915 roku biskup Bandurski udał się na front do legionistów na Wołyniu. Boże Narodzenie spędził w Legionowie w osadzie wybudowanej przez żołnierzy. Pod koniec roku w Karasinie wspólnie z komendantem Piłsudskim, Kazimierzem Sosnkowskim i kapelanem księdzem Henrykiem Ciepichałem odebrał defiladę legionową. W drodze powrotnej, witany entuzjastycznie przez spontanicznie powstające komitety patriotyczne, odprawiał msze święte w miejscach postoju. W Dąbrowie Górniczej ostrzegał: Nieszczęsny, biedny, złamany naród, który się podda niewoli i ugnie pod przemocą katów. Naród ten ginie zwolna, a powstać już nigdy nie będzie zdolny. W maju 1916 roku biskup Bandurski ponownie wizytował walczących legionistów. Tym razem w okopach nad Styrem. Austriacka naczelna komenda nie zgodziła się na dalsze frontowe wyjazdy z powodu patriotycznej treści publikacji i wystąpień. W tej sytuacji działał wśród wiedeńskiej Polonii oraz posługiwał polskim jeńcom. Na początku 1918 roku ofiarował tymczasowej Rady Stanu krzyż biskupi ze szmaragdami i brylantami Łańcuch weneckiej roboty i pierścień biskupi. W listopadzie 1918 roku biskup Bandurski pełnił funkcję naczelnego kapelana obrony Lwowa. Jesienią tego roku wydał odezwę wzywającą polskich żołnierzy przebywających na terenie Austrii do powrotu i pracy na rzecz ojczyzny. W styczniu 1919 roku zgłosił naczelnikowi Piłsudskiemu gotowość służby dla Polski. Pisał: Nie chodzi mi o zaszczyty, ani o władzę, ani o panowanie, bom pomny na słowa apostoła, nie dla zysku, ale z dobrej woli, ani jako panujący nad księżmi. Chodzi mi o dalszą pracę dla narodu, w przekonaniu, że służba dla Rzeczypospolitej kapłaństwem jest, a nie kramem, w którym o zarobku myśleć przystało. Biskup Bandurski, jako jedyny wśród polskich biskupów, został honorowany orderem Virtuti Militari. Jego przyznanie tak uzasadniano. Duchowy pasterz legionów, ich gorący i szczery patriota, orędownik, kilkakrotnie wizytował oddziały na froncie, zachodząc do okopów w 1915 roku i roku 1916. Niósł słowem otuchę w szeregi żołnierskie. Wysoki poziom ideowy i moralny w znacznym stopniu jego działalności przypisać należy. I aczkolwiek oficjalnie do legionów polskich nie należał z powodu trudności ze strony władz austriackich, to jednak sercem i swą działalnością wzrósł się z nimi jak najbardziej bezpośrednio. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin 1768. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin 1768 oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.